W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy wybuchła druga wojna światowa, nazistowskim przywódcom wydawało się, że zawojują świat. Sześć lat później ich chore pragnienia zostały zweryfikowane, a oni w popłochu próbowali uniknąć odpowiedzialności za swoje zbrodnie. Niektórzy z dygnitarzy zażyli kapsułki z cyjankiem, popełniając tym samym samobójstwo. Inni z kolei pod zmienionymi tożsamościami i z pomocą choćby Watykanu opuszczali Europę na statkach parowych. Gdy dobili do lądów Ameryki Południowej, zakładali tam swoje małe społeczności. Jak pisze Christopher Klein na portalu history kropka com, zbrodniarze wojenni znajdowali schronienie w Brazylii, Chile czy Argentynie. W tej ostatniej już od końca dziewiętnastego wieku osiedlało się wielu imigrantów z Europy, w tym i z Niemiec. Liczby tych osób można szacować na setki tysięcy. W czasie odwrotu trzeciej Rzeszy jej prominentni działacze uciekali tak zwanymi ratlines. Na trasach tych mogli liczyć na pomoc członków kościoła, którzy ułatwiali zmianę tożsamości. Dzięki fałszywym dokumentom opuszczali włoskie czy hiszpańskie porty. W Argentynie, rządzonej przez sympatyzującego z faszyzmem prezydenta Juana Perona, mogli znaleźć schronienie. Klein wskazuje, że osiąść tam mogło nawet pięć tysięcy uciekinierów, a stworzenie Ratlines zarządził sam Peron. Argentyński przywódca poznał ideologię faszystowską podczas służby na placówce dyplomatycznej we Włoszech rządzonych przez Mussoliniego. Peron liczył również, że przyjęcie nazistowskich naukowców czy generałów pomoże w rozwoju technologicznym jego kraju, tak samo jak miało to miejsce w przypadku U S A. W ucieczce takich członków aparatu trzeciej Rzeszy jak Józef Mengele, Adolf Eichmann czy Erich Priebke rolę też odegrała Odessa. To skrót pełnej nazwy tajnej organizacji założonej przez Heinricha Himmlera. Jednostka ta, zrzeszająca byłych członków S S, pomagała im zbiec wraz ze zrabowanym majątkiem z Europy. W swojej książce The Real Odessa badacz Uki Goni dokładnie opisuje schemat ucieczek nazistów. Zwraca uwagę na rolę, którą odegrał w nim kler. Niektórzy jego członkowie nieświadomie, inni z kolei, tak jak biskup Alois Hudal, zupełnie celowo, załatwiając fałszywe paszporty Czerwonego Krzyża. Przez lata zwolennicy teorii spiskowych starali się odpowiedzieć na pytanie, czy wśród uciekinierów mógł znaleźć się sam Adolf Hitler. Jak wspomniałem wcześniej, Adolf Eichmann i Józef Mengele uciekli zwykłymi kursowymi statkami pasażerskimi. Jednak jak pisze w dzienniku Daily Mirror Rod McPhee, do wybrzeży Argentyny zawitały również dwie niemieckie łodzie podwodne. U pięćset trzydzieści wynurzyła się z wody w Mar del Plata dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jej kapitan Otto Wermuth twierdził, że na pokładzie byli tylko załoganci. Zniszczył jednak wszystkie dzienniki pokładowe i inne dokumenty, które mogłyby to potwierdzić. Jak potoczyły się losy znanych nam uciekinierów? Jak wyglądała ich codzienność? Niektórzy z nich dożyli sędziwych lat, nigdy nie stając przed sądem i nie biorąc odpowiedzialności za swoje okrutne zbrodnie. Walter Rauff, odpowiedzialny za wprowadzenie w życie metody gazowania spalinami samochodowymi, po wojnie pracował jako menedżer w fabryce konserw. Przez cztery lata, na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, Był także aktywnym szpiegiem R F N. Jak pisze Klein, wpadł, gdy wysłał do swojej ojczyzny list domagając się wypłaty emerytury należnej mu za służbę w niemieckiej marynarce wojennej. Został złapany, jednak chilijski dyktator Augusto Pinochet uniemożliwił jego ekstradycję. Ponoć grób zmarłego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Raufa jest miejscem spotkań lokalnych neonazistów, którzy oddają mu hołd charakterystycznym gestem. Niektórym nazistom nie udało się dożyć spokojnej starości. Najbardziej znanym przypadkiem jest tu chyba Adolf Eichmann, odpowiedzialny za logistykę całej machiny obozów koncentracyjnych i obozów śmierci. Jako Ricardo Klement udało mu się przez ponad dekadę spokojnie pracować w fabryce Mercedes-Benz. Ostatecznie wytropiony przez izraelski Mossad, został schwytany podstępem i przetransportowany do Izraela, gdzie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku zawisł na szubienicy. Sprawie tej poświęcono wiele dzieł kultury, takich jak filmy czy sztuki teatralne. Jak pisze Eliana Dokterman dla magazynu Time, tym, co przerażało w procesie Eichmanna, było to, jak normalny wydawał się oskarżony. Nie przypominał osoby, którą określa się mianem zbrodniarza. Nie zachowywał się jak psychopata, był zupełnie zwyczajnym człowiekiem. Jednym z nas. To właśnie wtedy filozofka Hannah Arendt uknęła termin banalności zła, wskazując, że w pewnych okolicznościach każdy jest w stanie popełnić tak straszne czyny. Normalność Eichmanna przejawiała się także w tym, że miał rodzinę, tak jak większość nazistowskich dygnitarzy. Zagadnieniu dzieci nazistów i podejścia do ogromnego brzemienia leżącego na ich barkach pisarka Tania Kraśniański poświęciła całą książkę. W Children of Nazis wskazuje na dwie dominujące postawy. Jedną z nich jest nieustająca miłość do wspaniałych ojców, którzy sami byli ofiarami machiny wojennej i próba rehabilitacji ich nazwiska. W tym kierunku poszli potomkowie Hermana Göringa, Rudolfa Hessa czy Heinricha Himmlera. Inni z kolei na zawsze odcięli się od zbrodni swoich rodziców, zmienili nazwiska i żyli z dala od blasku fleszy. Jak wskazuje badaczka, tę drogę wybrali ci, którzy nie trzymali w pamięci wyidealizowanego wizerunku ojców. Z prawidłową oceną czynów swojego rodziciela miała problem trójka dzieci Adolfa Eichmanna. W archiwalnym numerze The New York Times możemy przeczytać, że po tym, jak nazistowski działacz został stracony w Izraelu, jego dwudziestoczteroletni syn, Horst, zorganizował w Buenos Aires konferencję prasową, na której stwierdził, że mój ojciec walczył dla wszystkich tych, którzy cierpieli z powodu międzynarodowego żydowsko-syjonistycznego zagrożenia. O losie Horsta, jak i pozostałych synów Eichmanna wspomina artykuł dostępny na Ynet News, największym izraelskim portalu z wiadomościami w języku angielskim. sześćdziesięciojednoletnia Carmen była żoną Horsta przez trzynaście lat. Kobieta stwierdziła, że był on niezwykle blisko z ojcem, a kiedy Adolf został pojmany, w jego mieszkaniu rozwieszono swastykę. Rodzina wiedziała, że dziadek Eichmann, jak mówiło się na niego w domu, zostanie powieszony. Mimo to był dla wszystkich trudny czas. Carmen opisuje, w jaki sposób Horst, jak i dwóch pozostałych synów Żyło w przekonaniu, że ich ojciec nie zrobił nic złego. Wmówił on chłopcom, że Żydzi planowali wysterylizować Niemców, a Eichmann chciał tylko wygnać ich z Niemiec. Ponieważ żadne państwo nie chciało ich przyjąć, trzeba ich było zabić. Jak wspomina Carmen, Horst wierzył, że ojciec postąpił słusznie i wskazuje, że gdyby przestał tak myśleć, cały jego świat runąłby w gruzach. Wspomniany syn zmarł na raka w dwa tysiące piętnastym roku w wieku siedemdziesięciu pięciu lat w Buenos Aires. Inny syn Eichmanna, siedemdziesięciosześcioletni obecnie Dieter, mieszka zaledwie kilkanaście kilometrów od miejsca, gdzie jego ojciec został przed laty schwytany. Ożenił się z Włoszką Martą Valinotti. Para urodziła dwójkę dzieci. Dieter swój czas dzielił pomiędzy Niemcy i Argentynę aż do momentu przejścia na emeryturę. Nigdy nie udzielił wywiadu, jednak jak twierdzi Carmen, również zawsze wierzył w niewinność ojca. Tak jak i Klaus, który wraz z Horstem po tym, jak ich ojciec został aresztowany, założył tajną nazistowską komórkę, w której bracia planowali ataki na żydowskie przedsiębiorstwa czy synagogi. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku doszło do strzelaniny, a policja zorganizowała najazd na ich kryjówkę. Odnalazła tam broń, koktajle Mołotowa, których zamierzano użyć, a także nazistowskie materiały propagandowe. Horst odsiedział dwa lata w więzieniu. Jedynym dzieckiem, które odcięło się od spuścizny Eichmanna, był Ricardo. Najmłodszy z synów, mający zaledwie pięć lat w momencie aresztowania ojca. Później wraz z matką przeniósł się do Niemiec i publicznie zabrał głos tylko raz, gdy w latach dziewięćdziesiątych oświadczył, że to, co spotkało Adolfa, było sprawiedliwą karą za czyny, których się dopuścił. Podobną postawę prezentował syn Józefa Mengele, odpowiedzialnego za bestialskie eksperymenty na ludziach w obozie Auschwitz. Sam Mengele nigdy nie stanął przed sądem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku zbiegł do Argentyny. trzydzieści lat później utonął natomiast podczas kąpieli nad brazylijską Rivierą. Jego syn, Rolf, miał zaledwie rok, gdy wojna się skończyła. Nie znał prawdziwej tożsamości ojca, a w domu powiedziano mu, że ten zmarł podczas wojny. Prawdę poznał dopiero w wieku szesnastu lat, co było dla niego prawdziwym szokiem. Józef Mengele próbował nawiązać z nim więź, pisząc listy, a Rolf, mimo krytycznego stosunku do działań ojca, chciał go poznać i się z nim zobaczyć. Jak pisze w magazynie New York Post Larry Gatland, zorganizowanie dwutygodniowego pobytu w Brazylii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku zajęło Rolfowi pięć lat. Nie zapominajmy, że Mengele wciąż był poszukiwany, a Rolf nie chciał przyczynić się do jego pojmania. Jak pisze autorka książki Children of Nazis, mężczyzna zapytał ojca o Auschwitz, chcąc zrozumieć, jak coś takiego mogło się wydarzyć i jak jego własny ojciec mógł wziąć w tym udział. Józef Mengele nie przyznał się do odpowiedzialności za ofiary, stwierdzając jednak, że badał ludzi, a jego zadaniem było zdecydowanie, czy nadają się do pracy. Wedle jego logiki, kierując ich do niej, zaoszczędził życie tysiącom osób. Rolf wypowiedział się o takim rozumowaniu krytycznie. Odrzuciłem wszystko, co mówił.
Nigdy nie zrozumiem, jak ludzie mogli robić takie rzeczy. To, że mój ojciec był jednym z nich, nie zmienia mojej opinii. Wydawać by się mogło, że są to opowieści z dawnych lat, jednak w niektórych miejscach w Argentynie pamięć o nazistach i wspaniałej trzeciej Rzeszy jest wciąż żywa. Świadczyć o tym może odkrycie tajnego pokoiku pełnego pamiątek w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku. Policja znalazła wówczas około siedemdziesięciu pięciu artefaktów w domu na przedmieściach Buenos Aires. Wejście do pokoiku ukryte było w ścianie za półką z książkami. Służby znalazły popiersia Hitlera, ozdobne noże czy przyrządy do mierzenia wymiarów ciała mające w przeszłości określić przynależność do rasy. Innym niepokojącym znaleziskiem były materiały propagandowe. Pozornie niewinne klocki czy puzzle opatrzone swastykami i wizją wspaniałych nazistowskich Niemiec, dzięki którym można było poddawać propagandzie również najmłodszych. O ile obecnie raczej stwierdza się, że Hitler nie uciekł do Argentyny, a rzeczywiście popełnił samobójstwo w swoim berlińskim bunkrze, o tyle nie możemy być do końca pewni, ilu nazistom udało się zbiec do Argentyny i uniknąć jakiejkolwiek odpowiedzialności. Ich dzieci, chcąc odciąć się od wiszącego nad nimi piętna, rzadko wypowiadają się publicznie, a nam pozostaje jedynie śledzić prasowe doniesienia i mieć nadzieję, że koszmar urządzony światu przez ich ojców nigdy się nie powtórzy.